AED automatyczny zewnętrzny defibrylator Gmina Łomianki. Philips HeartStart FRX. AED w gminie Łomianki. Zapamiętaj tę lokalizację. Ulica Rolnicza 226, 230, Plac Zabaw, ulica Fabryczna, Park Miejski, ulica Warszawska 115, przed budynkiem Urzędu Miejskiego, ulica Akacjowa 20A, Plac Zabaw. Co jest w zestawie? Rękawiczki, kij, nożyczki do przecięcia ubrania, materiał do osuszenia skóry pod elektrodami, maska z zastawką. Jeśli potrafisz, to użyj maski lub odstąp od metody usta-usta. Łańcuch przeżycia, wczesna ocena sytuacji i wezwanie pomocy, wczesna resuscytacja krążeniowo-oddechowa, CPR, wczesna defibrylacja, czyli użycie AED, wczesna specjalistyczna opieka medyczna. Reanimacja z AED w pomieszczeniu.
Co się stało? Słyszy mnie pan? Co się stało? Proszę wezwać pogotowie i dostarczyć AED. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Podłącz tyczkę kabla elektrod. Umocuj elektrody na skórze w sposób przedstawiony na schemacie. Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta, otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody. Przyjrzyj się dobrze schematom na białych samoprzylepnych elektrodach. Odklej z szarego pudełka białą elektrodę. Przyklej elektrodę dokładnie tak, jak pokazano na rysunku. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca.
Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk. Defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta. Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej, pomiędzy piersiami. Połóż dłoń drugiej ręki na grzbiecie pierwszej. Uciśnij klatkę piersiową pacjenta na głębokość 5 cm. Masuj zgodnie z rytmem. Zaciśnij nos, odchyl głowę i wykonaj dwa pełne oddechy. Oddychaj. Oddychaj. Kontynuuj masaż serca. Zaciśnij nos, odchyl głowę i wykonaj dwa pełne oddechy. Oddychaj. Oddychaj. Kontynuuj masaż serca. Zaciśnij nos, odchyl głowę i wykonaj dwa pełne oddechy. Oddychaj. Oddychaj. Kontynuuj masaż serca. Zaciśnij nos, odchyl głowę i wykonaj dwa pełne oddechy. Oddychaj. Oddychaj. Kontynuuj masaż serca. Odsuń się od tryb niemowląt i dzieci. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca.
Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający. Defibrylację wykonano. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta. Rozpocznij reanimację. Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej, pomiędzy piersiami. W przypadku dzieci młodszych niż 1 rok, prowadź masaż dwoma palcami, a nie dłonią. Mocno uciśnij klatkę piersiową. Masuj zgodnie z rytmem.
Nie bój się użyć AED, możesz uratować ludzkie życie. Zrealizowano w ramach Łomiankowskiego Mechanizmu Partycypacyjnego w roku 2022 ze środków gminy Łomianki. Publiczny dostęp do AED, automatycznych defibrylatorów zewnętrznych w gminie Łomianki.